Mam na imię Joanna, mam sześćdziesiąt dwa lata. Badam się profilaktycznie, bo mam dla kogo żyć.
Mam na imię Anna, mam pięćdziesiąt dziewięć lat, badam się profilaktycznie, bo mam dla kogo żyć.
Mam na imię Ilona, mam pięćdziesiąt sześć lat. Badam się profilaktycznie. Mam dla kogo żyć.
Mam na imię Jagoda, mam sześćdziesiąt lat, badam się profilaktycznie, bo mam dla kogo żyć.
Nazywam się Malwina, mam trzydzieści trzy lata i badam się profilaktycznie, bo mam dla kogo żyć.
Mam na imię Joanna, mam pięćdziesiąt pięć lat, badam się profilaktycznie, ponieważ mam dla kogo żyć.
Nowotwór piersi dotyka całą rodzinę, nie tylko kobietę.
Mam na imię Joanna, mam trzydzieści cztery lata. Badam się profilaktycznie, ponieważ mam dla kogo żyć. Co roku w Polsce na raka piersi zapada dwadzieścia trzy tysiące kobiet, z czego dziewięć tysięcy umiera.
Wcześniej wykryty rak piersi jest całkowicie wyleczalny.